Archeolodzy coraz częściej odkrywają niesamowite artefakty, które dziś są niezwykle cenne pod względem historycznym. Dzięki ich odnalezieniu możemy dowiedzieć się więcej o naszej przeszłości. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka takich niesamowitych archeologicznych odkryć. Zapraszam do oglądania. Jadeitowy strój pogrzebowy. Jadeitowy strój pogrzebowy jest chińskim odpowiednikiem egipskiej trumny. Stroje te były produkowane z kawałków jadeitu. Używano ich do pochówku członków rodziny królewskiej podczas dynastii Han. Każdy z nich składa się z małych jadeitowych kwadratów, podobnych do pikseli. Kawałki jadeitu są ze sobą połączone drutami, srebrem lub złotem, jednak kwadraty na słynnym stroju króla Zhao Mo są połączone jedwabiem. Materiał używany do łączenia kwadratów był niemal zawsze związany z miejscem zmarłego w hierarchii społecznej. Na przykład cesarze prawie zawsze mieli złote lub jedwabne nici na swoich strojach, natomiast ci o niższej pozycji zwykły drut. Jeden strój tworzono kilka lat i tu pojawia się fascynująca część historii o jadeitowych strojach pogrzebowych. Przez wiele lat archeolodzy myśleli, że były one tylko legendą. Aż do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, gdy dwa kompletne stroje zostały odnalezione. Wtedy zrozumieli, że legenda jest prawdą. Zostały one odnalezione w grobowcach Liu Sheng i Dou Wan w prowincji Hebei. Każdy z nich jest złożony z dokładnie dwa tysiące czterystu dziewięćdziesięciu ośmiu solidnych kawałków jadeitu, który uważany jest za jeden z najcenniejszych kamieni na świecie. Później znaleziono więcej strojów. Jeden z nich zawierał złotą nić o masie dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt gramów. Inny zaś, znaleziony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, jest eksponowany w mauzoleum króla Nanyue. Głowa Sfinksa z Grecji. Ostatnio w Grecji archeolodzy odkryli niezwykle rzadki skarb. Udało im się wykopać głowę jednego z brakujących sfinksów, które strzegły wejścia do starożytnego grobowca Amfipolis. Głowa należy do posągu kobiety. Była w zaskakująco dobrym stanie, biorąc pod uwagę fakt, że jej głowa była oderwana od ciała i zaginiona przez setki lat. Grobowiec Amfipolis znajduje się na wzgórzu Kasta w starożytnym mieście Amfipolis, które zostało zdobyte przez ojca Aleksandra Macedońskiego. Mówiło się, że znajduje się tam wzgórze cmentarne, ale dopiero w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku rozpoczęto pracę, by odkryć, kto został tam pochowany. Czy grób mógł należeć do matki Aleksandra?
Oprócz głowy Sfinksa niedaleko znaleziono również jego dwa skrzydła. W dwa tysiące piętnastym roku archeolodzy odkopali krypty dekorowane marmurowymi sfinksami i mozaikami. Znajdował się tam również wapienny sarkofag z setkami kawałków kości. Analiza D N A pomogła ustalić, że pochowano tam co najmniej pięć osób, ale cały czas nie wiemy, kim były. Obecnie nie ma pieniędzy na kontynuację projektu, ale trwają prace, by otworzyć to miejsce dla zwiedzających. Lampa Aladyna. Lampa, w której dziewięćset lat temu mógł mieszkać dżin, została niedawno odnaleziona na plaży nad Morzem Śródziemnym, niedaleko izraelskiego miasta Ashkelon. Ratownik pracujący dla Nature and Parks Authority znalazł na plaży starą lampę olejną, która była zakopana w piasku. Okazało się, że pochodzi z dwunastego wieku. Powiedział, że nie próbował jej pocierać, by sprawdzić, czy wyskoczy z niej dżin. Trochę szkoda, ale jeżeli naprawdę by tam był, to na pewno czyjeś marzenia zostały już dawno temu spełnione. Nie jest pewne, skąd pochodzi lampa. Została prawdopodobnie zagubiona dziewięćset lat temu, gdy Ashkelon był tętniącym życiem portem, który importował wartościowe towary z sąsiednich państw śródziemnomorskich. Co ciekawe, lampa została znaleziona dokładnie w tej samej okolicy, z której pochodziły mityczne stworzenia znane jako dżiny, będące oczywiście inspiracją dla dżina z Aladyna. Ludzie opowiadali o nich historię przez ponad cztery i pół tysiąca lat. Mówią, że w każdej legendzie kryje się ziarno prawdy. A wy? Co o tym sądzicie? Wierzycie w takie legendy? Nie zapomnijcie podzielić się swoją opinią na ten temat w komentarzu pod filmem. Talerz Kybele. Talerz Kybele jest jednym z najbardziej fascynujących skarbów archeologicznych znalezionych w afgańskim Ajhanom, które około dwieście osiemdziesiątego roku przed naszą erą było ważnym miastem królestwa greko-baktryjskiego. Królestwo było najbardziej wysuniętą na wschód częścią świata greckiego, a miasto znajdowało się w niezwykle strategicznej lokalizacji. Można tam było znaleźć złoto i zasoby mineralne. Handlowano tam również z Cesarstwem Chińskim, subkontynentem indyjskim i Grekami. Ajhanom było daleko od Grecji, ale miało wszystkie cechy charakterystyczne dla helleńskiego miasta, które wymieszały się ze wschodnimi wpływami. Talerz przedstawia samą Kybelę, boginię natury, płodności i opiekunkę w czasie wojny. Towarzyszy jej Nike, która jest personifikacją zwycięstwa. Na talerzu można zobaczyć dwie postacie jadące na rydwanie ciągniętym przez parę lwów. Jest to jeden z najwybitniejszych przykładów połączenia sztuki greckiej z bliskowschodnią. Ten niesamowity zabytek jest uosobieniem tego, jak wyglądała sztuka podczas greckich podbojów na terenach dzisiejszego Afganistanu w trzecim wieku przed naszą erą.
Sam talerz był prawdopodobnie ofiarą dla bogini wywodzącej się ze starożytnej Anatolii, która potem została włączona do panteonu greckich bóstw. Dzisiaj talerz możecie zobaczyć w Muzeum Narodowym Afganistanu w Kabulu, gdzie jest obecnie eksponowany. Rosyjskie skarby grobowe. Archeolodzy odkryli grób arystokratki pochodzącej ze starożytnego i tajemniczego plemienia Sarmatów, którzy wędrowali przez euroazjatyckie stepy południowej Rosji dwa tysiące pięćset lat temu. Ale grób sam w sobie nie był interesujący. Dopiero dziwny skarb odkryty w środku przykuł uwagę świata. Większość cmentarzy sarmackich zostało odkrytych już ograbionych, ponieważ znajdowały się w nich ogromne ilości przedmiotów wykonanych ze złota i brązu. Najnowsze odkrycie na rosyjskiej ziemi było jednym z pierwszych tego rodzaju, ponieważ grób przetrwał niezauważony. Archeolodzy znaleźli biżuterię, srebrne lustro, pojemnik wypełniony starożytnymi kosmetykami i szkielet kobiety ozdobiony niezwykle drogą biżuterią. Było tam złoto, srebro, a nawet ogromny brązowy czajnik. Te starożytne skarby zostały umieszczone w środku grobu przez koczownicze plemię, a odkrycie pozwoliło dowiedzieć się więcej o tym, jak żyli Sarmaci. Panowali nad większością terenów dzisiejszej południowej Rosji i Azji Centralnej aż do czterysetnego roku naszej ery. Do dzisiaj znani są ze swoich niebezpiecznych wojowniczek, które walczyły na równi obok mężczyzn. Sarmaccy wojownicy są zazwyczaj postrzegani jako bardziej śmiercionośni i niebezpieczni, a nawet brutalniejsi niż wikingowie. Rzymskie monety w Japonii. W japońskim zamku archeolodzy natknęli się na rzadką kolekcję rzymskich monet. Archeolog Hiroyuki Miyagi odkopał je podczas badań nad zamkiem Katsuren na Okinawie. Na początku myślał, że monety podłożono tam dla żartu. Nie ma żadnego sensu, żeby mogły się znaleźć w takim zamku. Miyagi nawet powiedział w C N N, że myślał, że były to repliki pozostawione przez turystów. Ale nie. Okazały się w stu procentach prawdziwe. Obok japońskiej zbroi samuraja odkryto co najmniej dziesięć rzymskich monet. Przy pomocy promieni rentgenowskich Miyagi rozpoznał napisy znajdujące się na nich i ocenił, że powstały między trzysetnym a czterysetnym rokiem naszej ery. Niestety nie pomogło to w odpowiedzi na pytanie, skąd pochodzą i jak znalazły się w Japonii. W czternastym i piętnastym wieku zamek na Okinawie handlował z Chinami i kilkoma innymi sąsiadującymi azjatyckimi państwami, jednak nigdy nie było bezpośrednich kontaktów między Japonią a starożytnym Rzymem. Oznacza to, że jedynym wytłumaczeniem jest to, że monety z Rzymu zostały komuś przekazane, potem do kolejnej osoby, aż w końcu sprzedane komuś z Japonii, kto zostawił je w zamku. Miyagi cały czas bada, jak monety znalazły się w Japonii.
Wierzcie lub nie, ale nie były one jedynym skarbem znalezionym na zamku Katsuren. Były tam też chińskie monety i ceramika, jak również przedmioty pochodzące z Japonii, które prawdopodobnie były używane przez osoby mieszkające w zamku. Na tym kończymy ten odcinek. Nie zapomnijcie podzielić się nim ze znajomymi i napisać w komentarzu, co myślicie o tych odkryciach. Tymczasem ja się żegnam i do usłyszenia już niebawem.